Wiem, że myślenie o końcu może być niepokojące, być może nawet trochę przerażające. Wszyscy mamy ten strach przed nieznanym, przed tym, czego nie możemy kontrolować. Ale co by było, gdybyśmy mogli znaleźć pewną jasność, pewien sens w tych starożytnych pismach? W ciągu tego filmu ujawnię 10 najbardziej przerażających proroctw z Księgi Apokalipsy. Tak, to prawda, temat może być przerażający. Zmierzenie się z końcem czasów, myślenie o sądach i uciskach nie jest łatwe. Ale tutaj znajdziesz zrozumienie i również pocieszenie w obietnicach przyszłości, gdzie dobro zwycięża, gdzie pokój i sprawiedliwość są przywracane na zawsze. Przygotuj się na odkrycie tajemnic, które przez wieki dezorientowały mędrców i teologów. A na końcu mam nadzieję, że znajdziesz nie tylko wiedzę, ale również trochę wewnętrznego spokoju w obliczu tych wielkich pytań o życie i co po nim następuje. Więc zaczynamy. Gwarantuję, że nie będziesz postrzegał świata tak samo po dzisiejszym dniu. 1. Uniesienie Kościoła. Wyobraź sobie dzień jak każdy inny, ale nagle dzieje się coś nadzwyczajnego. W mgnieniu oka wszyscy ludzie, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa, są wezwani, by dołączyć do Niego w niebie. To jest to, co nazywamy uniesieniem. To bardzo szczególne wydarzenie wspomniane w Biblii, gdzie Jezus wzywa wszystkich chrześcijan, żywych i nawet tych, którzy już umarli, aby byli z Nim. Pomyśl o tym jak o wielkim rodzinnych spotkaniu, gdzie nikt nie zostaje z tyłu. Ci, którzy już odeszli i ci, którzy są tu, wszyscy otrzymują zaproszenie VIP na to niebiańskie spotkanie. A co najlepsze? W tym momencie wszyscy otrzymują nowe ciała, doskonałe i niezniszczalne, podobne do superbohaterów, którzy nigdy nie starzeją się ani nie chorują. Ten moment jest bardzo ważny, ponieważ oznacza początek serii wydarzeń, które Biblia opisuje jako bardzo trudne na ziemi. Ale ci, którzy są uniesieni, nie muszą przechodzić przez te problemy, ponieważ będą bezpieczni z Chrystusem. To jakby przed rozpoczęciem wielkiej burzy zostałeś zabrany do bezpiecznego miejsca, gdzie nic nie może cię dotknąć. A ratowanie to obietnica ochrony i nadziei, przypominająca wszystkim, że ostatecznie być z Jezusem to najbezpieczniejsze miejsce, jakie istnieje. I co jeśli powiem, że historie o ochronie i cudach nadal się dzieją? Nasz ekskluzywny e-book i współczesne cuda i czeka, aby zostać odkrytym przez tych, którzy wierzą w moc boską. Kopie są ograniczone, nie przegap szansy na wzmocnienie swojej wiary poprzez prawdziwe świadectwa i praktyczny przewodnik, jak modlić się o cuda. Kliknij w pierwszy przypięty komentarz, aby pobrać swoją kopię, zanim się skończą. 2. Perspektywa przedtryb. Teraz przeanalizujmy koncepcję znaną jako perspektywa przedtryb.
Ten termin może wydawać się skomplikowany, ale jest dość prosty, gdy go rozłożymy na części. I przed i oznacza przed, a i tryb i odnosi się do przyszłego okresu opisanego w Biblii, pełnego wielkich trudności i cierpień na ziemi. Łącząc wszystko, ta perspektywa sugeruje, że uniesienie to niesamowite wydarzenie, w którym wszyscy wierzący są zabrani do nieba, nastąpi przed rozpoczęciem tych globalnych trudności. Wielu chrześcijan wierzy w tę ideę, ponieważ przynosi pocieszenie wiedząc, że zostaną oszczędzeni przed stawieniem czoła tym trudnym chwilom. Widzą to jako boską ochronę, sposób, w jaki Bóg dba o swoich wyznawców, zapewniając, że nie muszą przechodzić przez chaos, który ogarnie świat. To przekonanie jest również oparte na wielu fragmentach Nowego Testamentu, jak ten, który znajdujemy w pierwszym liście do Tesaloniczan 4, 16, 17, gdzie opisano, jak będzie wyglądało uniesienie. Te fragmenty wzmacniają przekonanie, że to wydarzenie nie tylko jest aktem boskiego miłosierdzia, ale także spełnieniem obietnic złożonych przez Boga swoim wiernym. Ważne jest, aby zauważyć, że istnieją inne interpretacje i perspektywy w chrześcijańskiej eschatologii. Jednakże perspektywa przed uciskiem jest bardzo popularna i szeroko akceptowana wśród wielu grup chrześcijańskich, głównie dlatego, że łączy ideę nadziei i zbawienia przed rozpoczęciem wyjątkowo burzliwego okresu w historii ludzkości.
3.
Budowa trzeciej świątyni. Proroctwo o budowie trzeciej świątyni jest fascynującym i bardzo ważnym tematem w eschatologii chrześcijańskiej, który splata się również z wierzeniami żydowskimi. Ta świątynia, jak przewidziano, zostanie wzniesiona na wzgórzu świątynnym w Jerozolimie, miejscu już obarczonym znaczeniem religijnym zarówno dla chrześcijan, jak i Żydów. Według proroctw biblijnych, odbudowa tej świątyni nie jest tylko wydarzeniem architektonicznym, symbolizuje i katalizuje inne znaczące wydarzenia w czasach ostatecznych. Teksty takie jak Daniel 9, 27 i Mateusz 24, 15 mówią o tej świątyni w kontekście wielkich wydarzeń eschatologicznych, sugerując, że jej istnienie i to, co się tam wydarzy, są kluczowe dla rozwoju boskiego planu w ostatnich dniach. Oczekuje się, że budowa tej trzeciej świątyni spełni wiele proroctw i posłuży jako jasny znak, że żyjemy w czasach proroczych. Fizyczna obecność świątyni, więcej niż punkt zbieżności religijnej, staje się osią dla wydarzeń, które będą oznaczać postęp linii czasowej proroczej ku kulminacji ludzkiej historii, jaką znamy. To wydarzenie ma głębokie implikacje. Potwierdza wiarygodność Biblii jako źródła proroczego i wzmacnia pewność planów boskich. Dla wielu wierzących budowa trzeciej świątyni nie tylko potwierdza ich wiarę w obietnicę Boga, ale również służy jako żywe przypomnienie, że prorocze czasy zbliżają się, zachęcając ich do utrzymania się mocno w swojej wierze i przygotowania na to, co nadchodzi.
4. Wzrost Antychrysta. Wyobraź sobie świat w chaosie, gdzie konflikty i niepewność dominują w codziennych wiadomościach. W takim scenariuszu pojawia się charyzmatyczna postać, obiecująca pokój i rozwiązania dla globalnych problemów. Ta osoba nie jest zwykłym liderem politycznym, jest tym, co Biblia nazywa Antychrystem. Chociaż na początku może wydawać się dobroczyńcą, jego prawdziwe intencje są wszystkim innym niż dobroczynne. Historia wzrostu Antychrysta jest fascynująca i trochę przerażająca. Opisany w Apokalipsie 13, pojawia się jako potężna postać z 10 rogami i 7 głowami, symbolizująca jego wielką wpływowość i autorytet. Smok, reprezentujący szatana, daje mu swoją moc, tron i wielką władzę. Z tą mocą Antychryst nie tylko prowadzi, ale także zwodzi cały świat. Ludzie, zachwyceni jego zdolnością do przynoszenia pozornej stabilności, zaczynają go śledzić bez zastanowienia. Ustawia się jako człowiek pokoju, rozwiązywacz kryzysów, zdobywając zaufanie wielu na całym świecie. Jednak za tą fasadą pokoju bluźni przeciwko wszystkiemu, co święte, i sprzeciwia się Bogu we wszystkich możliwych sposobach. Świat nie zdaje sobie sprawy od razu, ale Antychryst jest człowiekiem napędzanym przez same bramy piekieł. Nie tylko prowadzi, ale także manipuluje globalnym kultem, sprawiając, że ludzie porzucają swoje wcześniejsze przekonania, aby czcić go jak Boga. Jest uosobieniem zła u władzy, postacią, która mimo swoich obietnic jedności i pokoju, wnosi głęboką ciemność do świata. Historia Antychrysta służy jako mroczne przypomnienie. Nie wszystko, co wydaje się rozwiązaniem naszych problemów, jest naprawdę dobre. Ostrzega wierzących, aby pozostali czujni i mocni w swojej wierze, uznając, że prawdziwy pokój i bezpieczeństwo można znaleźć tylko w Bogu.
A podczas rozważania tych ostrzeżeń nie zapomnij zabezpieczyć swojej kopii naszego e-booka i współczesne cuda, obietnice Ducha Świętego w działaniu dziś. Kopie są ograniczone, więc złap swoją, zanim się skończą, i przygotuj się na wzmocnienie swojej wiary niezwykłymi relacjami o nowoczesnych cudach. 5. Znak bestii. W proroczym scenariuszu opisanym w Księdze Apokalipsy i znak bestii pojawia się jako jeden z najbardziej intrygujących i alarmujących konceptów. Powiązany z Antychrystem, ten znak symbolizuje absolutną kontrolę i lojalność. Według tekstu biblijnego, w czasie rządów Antychrysta, nikt nie będzie mógł kupować ani sprzedawać bez posiadania tego znaku, który może być umieszczony na prawej ręce lub na czole osób.
Ten znak to więcej niż tylko fizyczny symbol. Jest oznaką całkowitego oddania się Antychrystowi, reprezentując wyraźną rezygnację z jakiejkolwiek innej wiary, która nie jest lojalnością wobec tej bluźnierczej postaci. Jest również narzędziem segregacji i kontroli, zasadniczo dzieląc społeczeństwo między tych, którzy podążają za Antychrystem, a tych, którzy się opierają. Wprowadzenie znaku bestii jest opisywane jako jedna z najskuteczniejszych strategii Antychrysta do konsolidacji jego władzy. Za jego pomocą sprawuje niemal całkowitą kontrolę ekonomiczną i społeczną, zmuszając wszystkich do podporządkowania się jego reżimowi, jeśli chcą uczestniczyć w globalnej gospodarce. Ten system znakowania służy także jako test wiary, wyraźnie rozróżniając między tymi, którzy pozostają wierni swoim religijnym przekonaniom, a tymi, którzy wybierają śledzenie Antychrysta z wygody lub strachu. Znak bestii to nie tylko element kontroli ekonomicznej, to głęboka kwestia duchowa i moralna. Symbolizuje wybór między uległością skorumpowanej władzy ziemskiej, a oporem w imię wyższych, wiecznych wartości. Dla wierzących ten znak jest żywym przypomnieniem o pokusach i wyzwaniach, które będą musieli stawić czoła w ostatnich dniach, oraz o potrzebie wytrwałości i integralności w ich wierze. 6. Drugie przyjście Jezusa Chrystusa. Drugie przyjście Jezusa Chrystusa to jedno z najbardziej oczekiwanych i centralnych wydarzeń w chrześcijańskiej teologii, szczególnie w kontekście eschatologicznym. W przeciwieństwie do jego pierwszego przyjścia, kiedy Jezus przyszedł na świat jako skromny sługa, drugie przyjście będzie oznaczało jego powrót z mocą i chwałą. Powróci jako król i suwerenny sędzia, prowadząc niebiańskie siły w decydującej bitwie przeciwko siłom zła w epizodzie znanym jako Bitwa Armagedonu. To monumentalne wydarzenie nie tylko podkreśla spełnienie biblijnych proroctw, ale także ostateczne zwycięstwo dobra nad złem. W przeciwieństwie do postaci cierpienia z jego pierwszego przyjścia, Jezus powróci, aby osądzić i wykorzenić niesprawiedliwość i grzech, ustanawiając swoje sprawiedliwe i boskie panowanie. Ten moment będzie punktem zwrotnym, realignującym stworzenie z boskim porządkiem i moralnością po okresie wielkiej ucisku i moralnej korupcji. Drugie przyjście Jezusa jest często opisywane w dramatycznych i potężnych terminach w Biblii, szczególnie w Księdze Apokalipsy, gdzie jest przedstawiony jako jeżdżący na białym koniu, symbolizującym zwycięstwo. Jego przybycie będzie towarzyszyć niebiańskie i ziemskie znaki, zapowiadające przywrócenie sprawiedliwości i początek nowej ery pokoju i prawości. To wydarzenie ma kluczowe znaczenie dla wierzących, ponieważ nie tylko reprezentuje nadzieję na ostateczne odkupienie i zbawienie, ale także ustanowienie Królestwa Bożego na ziemi. Jest to przypomnienie, że pomimo przeciwności i wyzwań świata, suwerenność i odkupieńczy plan Boga zatriumfują, co doprowadzi do całkowitego odnowienia świata i wiecznej harmonii pod panowaniem Chrystusa. 7.
Tysiącletnie Królestwo.
Wyobraźmy sobie przyszłość nie tak daleką, gdzie po tumultownych bitwach i okresie wielkich ucisków, Ziemia w końcu doświadcza monumentalnej zmiany. Z zwycięstwem Jezusa Chrystusa w bitwie Armagedonu rozpoczyna się nowy rozdział, Ty Królestwo, obiecany okres pokoju i sprawiedliwości, który potrwa 1000 lat. To nie jest bajka, ale biblijne proroctwo szczegółowo opisane w Księdze Apokalipsy. Jezus, teraz uznany przez wszystkich za suwerennego króla i sprawiedliwego władcę, ustanawia swoje bezpośrednie panowanie nad światem. Wyobraź sobie ziemię, zmęczoną przeszłymi konfliktami i bólami, teraz pod doskonałym przywództwem Chrystusa, gdzie On leczy narody i przywraca porządek. Podczas tego tysiąclecia Jezus nie rządzi sam. Jest otoczony przez swoich naśladowców, którzy zostali wskrzeszeni lub przemienieni, ci, którzy pozostali wierni przez wieki. Razem pomagają rządzić i odbudowywać, ucząc pokój i boską sprawiedliwość. Wyobraź sobie społeczeństwo, gdzie nie ma konfliktów, gdzie natura jest w doskonałej harmonii, a wszyscy, włącznie ze zwierzętami, współistnieją pokojowo. Miasta są bezpieczne, drzwi nie potrzebują zamków, dzieci bawią się swobodnie na ulicach bez strachu. Sprawiedliwość jest szybka i sprawiedliwa, a nie ma potrzeby policji ani armii. Choroby należą do przeszłości, a ludzie żyją długie życia, niektórzy nawet przez całe tysiąclecie. Jednak nawet w tym utopijnym scenariuszu ludzka wolność jest zachowana. Na końcu tysiąclecia następuje ostatnia próba, ujawniająca, że nawet w najlepszych okolicznościach niektórzy nadal wybiorą odwrócenie się od drogi Bożej. Jest to ostateczna lekcja o ludzkiej naturze i ciągłej potrzebie boskiej łaski. Królestwo Tysiąclecia jest zatem czymś więcej niż tylko czasem pokoju. To preludium do stworzenia nowego nieba i nowej ziemi, gdzie rzeczywistości obecnego świata są przemieniane, zakładając obiecaną wieczność, w której Bóg i człowiek będą współistnieć w doskonałej unii.
To wizja nadziei, obietnica, że dobro ostatecznie zwycięży, oraz przypomnienie, że koniec historii będzie nowym, wspaniałym początkiem. A w oczekiwaniu na ten nowy początek, nie zapomnij zabezpieczyć swojej kopii naszego e-booka Współczesne Cuda, obietnice Ducha Świętego w działaniu dziś. Kopie są ograniczone, więc złap swoją, zanim się skończą, i odkryj, jak wiara wciąż przesuwa góry dzisiaj.
8.
Nowe niebiosa i nowa ziemia. Po zakończeniu tysiącletniego królestwa, biblijna przepowiednia opisuje stworzenie nowego nieba i nowej ziemi, co jest kluczowym etapem w całkowitej restauracji stworzenia. Ta wizja, szeroko opisana w Księdze Apokalipsy, rozdział 21, symbolizuje ostateczne usunięcie wszelkich śladów grzechu, cierpienia i śmierci, które naznaczyły stary świat. W tym nowo przekształconym, boskim środowisku, Bóg mieszka bezpośrednio z ludzkością.
Stała obecność Boga gwarantuje, że nie będzie już więcej bólu, łez czy żałoby, gdyż stare formy istnienia zostaną całkowicie minione. Nowe stworzenie to nie tylko poprawa świata, jakiego znamy, ale całkowita transformacja, gdzie wszystko, co skorumpowało pierwotne stworzenie, jest na stałe Opis tego nowego nieba i nowej ziemi mówi bezpośrednio do najgłębszych pragnień pokoju i sprawiedliwości. Jest to obietnica stanu rzeczy, w którym boska sprawiedliwość nie tylko jest wdrażana, ale także doświadczana w pełni przez wszystkie istoty. Ten scenariusz reprezentuje nie tylko przyszłą nadzieję, ale również służy jako wezwanie do życia w sposób, który antycypuje tę nową rzeczywistość, promując wartości sprawiedliwości, pokoju i wspólnoty z Bogiem. Nowa Jerozolima, opisana jako oszałamiające miasto zstępujące z nieba, symbolizuje doskonałą unię między niebem a ziemią. Ozdobiona jak panna na swego oblubieńca, miasto odzwierciedla piękno, świętość i chwałę odrodzonego i przywróconego świata, oferując wieczne mieszkanie dla wybawionych, gdzie Bóg i człowiek dzielą nieprzerwaną i doskonałą wspólnotę. Ten koncept nowych niebios i nowej ziemi jest istotny w chrześcijańskiej teologii, gdyż zawiera wizję końca nie jako zakończenie, ale jako chwalebny nowy początek, gdzie związek między Bogiem a ludzkością jest wreszcie przywrócony do jego zamierzonego ideału, wolnego od wszelkich barier, które nałożył grzech.
Z Week.
Ostateczny sąd i wieczność. Ostateczny sąd, znany również jako Wielki Sąd z Białego Tronu, jest centralnym pojęciem w chrześcijańskiej eschatologii, reprezentującym moment, w którym wszystkie dusze będą oceniane przez Boga. To wydarzenie jest szczegółowo opisane w Księdze Apokalipsy, rozdział 20, i oznacza kulminację boskiego planu odkupienia i sprawiedliwości. Podczas tego sądu księgi zostaną otwarte, w tym Księga Życia, a działania każdej osoby zostaną zbadane. Ci, których imiona są zapisane w Księdze Życia, wskazując, że pokładali swoją wiarę w Jezusa Chrystusa dla zbawienia, zostaną uratowani przed wiecznym potępieniem. Z drugiej strony, ci, których nie znajdzie się w tej księdze, będą skazani na drugą śmierć, zostaną wrzuceni do jeziora ognia, symbolicznego obrazu wiecznego oddzielenia od Boga. Ten sąd różni się od innych sądów wspomnianych w Biblii, takich jak Sąd Chrystusowy, który jest specyficzny dla oceny dzieł wierzących w Jezusa, skoncentrowany na nagrodach, a nie na potępieniu. Wielki Sąd z Białego Tronu jest jednak uniwersalny, obejmujący wszystkich ludzi ze wszystkich czasów i charakteryzuje się swoją bezstronnością i ostateczną sprawiedliwością. Wpływ tego sądu jest głęboki, ponieważ podkreśla powagę, z jaką Bóg traktuje grzech i sprawiedliwość. Służy również jako kluczowe przypomnienie o potrzebie nawrócenia i wiary w Chrystusa, podkreślając, że wieczność i ostateczny los każdej osoby są zagrożone.
Po sądzie następuje wieczność, gdzie zbawieni będą cieszyć się chwalebna i bezkresną egzystencją w obecności Boga, podczas gdy potępieni będą doświadczać trwałego oddzielenia od Boga i wiecznego cierpienia. Ten ostateczny scenariusz wzmacnia biblijną obietnicę boskiej sprawiedliwości i rzeczywistość, że wybory dokonane na ziemi mają wieczne konsekwencje. 10. Nowe niebo i nowa ziemia. Wyobraź sobie koniec, w którym wszystko, co znamy, jest przekształcone i odnowione, gdzie pierwsze niebo i pierwsza ziemia znikają, a na ich miejscu pojawia się coś absolutnie czystego i doskonałego. To jest scenariusz nowego nieba i nowej ziemi, biblijnej obietnicy, która wykracza poza zwykłą rekonstrukcję tego, co już istniało, inaugurując zupełnie nową i wspaniałą rzeczywistość. Gdy wizja ta rozwija się w Księdze Apokalipsy, Jan, autor, jest świadkiem wstępowania Nowej Jerozolimy z nieba, świecącej chwałą Boga. Wyobraź sobie miasto lśniące, promieniujące światłem czystszym niż kryształ, ozdobione jak panna na swego ukochanego. To miasto to nie tylko miejsce zamieszkania, to symbol wiecznej wspólnoty między Bogiem a ludzkością. W tej nowej kreacji główną cechą jest bezpośrednia obecność Boga. On sam będzie mieszkał ze swoim ludem, a wszystkie wspomnienia bólu, cierpienia i śmierci zostaną wymazane. Łzy już więcej nie będą istnieć, a stary porządek rzeczy zostanie całkowicie zapomniany. Wyobraź sobie spacerowanie po ulicach z przezroczystego złota, oddychanie powietrzem, które jest zawsze świeże i orzeźwiające, oraz życie w społeczności, gdzie miłość i pokój są tak rzeczywiste i namacalne jak budowle, które widzisz. W tym miejscu nie ma potrzeby słońca ani księżyca, ponieważ chwała Boga oświetla wszystko nieustannie. Nie ma nocy, nie ma strachu i nie ma końca. Ten olśniewający scenariusz czeka na tych, którzy wybrali życie zgodnie z boskimi zasadami, świadectwo bezwarunkowej miłości Boga i Jego pragnienia, by całkowicie przywrócić wszystko, co zostało utracone lub zniszczone. Nowe niebo i nowa ziemia to nie tylko szczęśliwe zakończenie długiej historii, to początek nowej egzystencji, gdzie życie jest przeżywane w pełni obecności Boga, oferując radość, miłość i nieograniczony pokój. Ten olśniewający scenariusz czeka na tych, którzy wybrali życie zgodnie z boskimi zasadami, świadectwo bezwarunkowej miłości Boga i Jego pragnienia, aby całkowicie przywrócić wszystko, co zostało utracone lub zniszczone. Nowe niebo i nowa ziemia to nie tylko szczęśliwe zakończenie długiej historii, to początek nowej egzystencji, gdzie życie jest przeżywane w pełni obecności Boga, oferując radość, miłość i nieograniczony pokój. A podczas oczekiwania na ten nowy początek, nie zapomnij zabezpieczyć swojej kopii naszego e-booka i współczesne cuda, obietnice Ducha Świętego w działaniu dziś.
Kopie są ograniczone, więc złap swoją, zanim się skończą, i dowiedz się, jak wiara wciąż przesuwa góry dzisiaj. Niech ten nowy początek będzie przypomnieniem, że niezależnie od wyzwań, z jakimi mierzymy się w życiu, obietnice Boże zawsze pozostają wiarygodne. Dziękuję za towarzyszenie mi w tej głębokiej podróży przez proroctwa i obietnice zawarte w Apokalipsie. Niech każdy krok, który stawiamy, prowadzi nas bliżej zrozumienia, jak wielka jest miłość Boga i jak potężne są Jego dzieła. Zapraszam do dalszego odkrywania, nauki i wzrastania w wierze razem ze mną. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, które, mam nadzieję, będą równie oświecające. Nie zapomnij subskrybować i dzielić się tym wideo, aby więcej osób mogło czerpać nadzieję i inspirację z prawd, które odkrywamy razem. Zapamiętaj, że celem tego wideo nie było tylko oświetlenie mrocznych stron przyszłości poprzez przerażające proroctwa, ale także połączenie tych wizji z rzeczywistością obecną, oferując przewodnik po nadziei i odporności. Proroctwa Apokalipsy, choć złożone, dostarczają nam soczewki, przez którą możemy obserwować działanie Boga w historii, prowadzące nas do ostatecznego celu odnowienia i wiecznego pokoju. Dlatego nie chodź po świecie z ciężarem strachu, ale raczej ze światłem nadziei. Niech ta nadzieja będzie Twoją kompasem, prowadzącym Cię przez wyzwania teraźniejszości z pewnością o wspaniałej, obiecanej przyszłości. Jeśli to wideo przyniosło nowe perspektywy lub pocieszenie Twojemu sercu, podziel się nim z innymi, którzy mogą także szukać odpowiedzi lub spokoju. Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w tej eksploracji i nie zapomnij subskrybować, aby otrzymywać więcej treści, które oświetlają, inspirują i wzmacniają. Do zobaczenia następnym razem. Kontynuuj poszukiwanie prawdy i podtrzymuj swoją wiarę z przekonaniem i miłością.